Nie przegap nowych filmów o efektywnej pracy z Comarch ERP Optima. Zasubskrybuj nasz kanał. W programie Comarch ERP Optima dostępne są dwa tryby obsługi kaucji. Kaucje pozostające poza systemem kaucyjnym, które funkcjonują zgodnie z wcześniejszymi zasadami. Kaucje objęte systemem kaucyjnym obowiązującym od 1 października 2025 roku. Film przedstawia funkcjonalności związane z obsługą kaucji w systemie kaucyjnym. W programie wprowadziliśmy zestaw funkcjonalności wspierających użytkowników w sprawnej i prawidłowej obsłudze tego procesu, które będą sukcesywnie rozwijane i rozszerzane o kolejne usprawnienia. Zgodnie z nowymi regulacjami obowiązek pobierania kaucji obejmie trzy rodzaje opakowań. Butelki jednorazowego użytku z tworzyw sztucznych o pojemności do 3 litrów wraz z zakrętkami i wieczkami. Kaucja 50 groszy. Puszki metalowe o pojemności do 1 litra, kaucja 50 groszy. Szklane butelki wielokrotnego użytku o pojemności do 1,5 litra, kaucja 1 zł. Z systemu kaucyjnego wyłączone zostały mleko oraz produkty mleczne. Nowe przepisy nakładają na przedsiębiorców szereg obowiązków ewidencyjnych i operacyjnych, dlatego dokładamy wszelkich starań, aby użytkownicy mogli łatwo dostosować swoje procesy do wymagań prawa, minimalizując przy tym nakład pracy. Przechodzimy do Ogólny cennik. Dodajemy kartę opakowania kaucjonowanego według systemu kaucyjnego dla butelek plastikowych. Dodajemy nową kartę za pomocą zielonego plusa, uzupełniamy nazwę. Podczas definiowania opakowań decydujemy, czy rejestrować ich stan magazynowy. Jeśli tak, w polu typ wybieramy towar prosty, w przeciwnym razie usługa prosta. Zaznaczamy parametr opakowanie kaucja oraz system kaucyjny. Parametr system kaucyjny jest dostępny dopiero po wybraniu opcji opakowanie kaucja. Po zaznaczeniu parametru na karcie towaru pojawiają się dodatkowe pola. Wybieramy rodzaj kaucji spośród trzech dostępnych opcji. Butelka plastik dotyczy butelki jednorazowego użytku z tworzyw sztucznych o pojemności do 3 litrów. Puszka metal dotyczy puszki metalowej o pojemności do 1 litra. Butelka szkło dotyczy butelek szklanych wielokrotnego użytku o pojemności do 1,5 litra. W naszym przypadku wybieramy butelkę plastik. Kwota kaucji automatycznie ustawiła się zgodnie z obowiązującą ustawą.
Dla butelki plastikowej wynosi ona 50 groszy. Opakowania objęte systemem kaucyjnym nie podlegają opodatkowaniu VAT, dlatego stawka VAT sprzedaży, jak i zakupu, domyślnie ustawiana jest jako nie podlega. Dla opakowań w systemie kaucyjnym tabela ceny nie jest dostępna do edycji. Wartości w tabeli uzupełniane będą automatycznie zgodnie z ceną ustawioną w polu kwota kaucji i wyrażone będą w złotówkach. Zatwierdzamy wprowadzone zmiany. Analogicznie tworzymy karty opakowań dla puszek metalowych oraz butelek szklanych, wybierając odpowiedni rodzaj kaucji oraz wartość. Przechodzimy do Inne schematy opakowań. Na liście dodane są już schematy opakowań dla butelek szklanych oraz puszek metalowych. Za pomocą zielonego plusa dodajemy schemat opakowania butelka plastik. Wracamy do cennika. Na liście odnajdujemy towary, które są sprzedawane w butelkach plastikowych podlegających pod system kaucyjny. W naszym przykładzie będzie to napój izotoniczny o pojemności 2 litrów oraz napój winogronowy o tej samej pojemności. Za pomocą operacji seryjnych dodajemy schemat opakowania butelka plastik. W celu weryfikacji przejdźmy na kartę towaru. W polu schemat opakowania został przypisany schemat butelka plastik. Przechodzimy na zakładkę Handel i wybieramy Nowa faktura. Na formularzu faktury sprzedaży uzupełniamy kontrahenta i dodajemy pozycje towarowe. Napój izotoniczny, napój winogronowy, napój jabłkowy. Każda z pozycji jest objęta systemem kaucyjnym i na karcie ma dodany odpowiedni schemat opakowania kaucyjnego. Przechodzimy na zakładkę Kaucje.
Widzimy informację, że została naliczona płatność za opakowania w systemie kaucyjnym w wysokości 2 zł. Płatności związane z opakowaniami w systemie kaucyjnym naliczane są zawsze, niezależnie od ustawień parametru na karcie kontrahenta. Z poziomu otwartego formularza faktury sprzedaży możemy podejrzeć, jak wygląda wydruk faktury, na której ujęte są pozycje z systemu kaucyjnego. Wybieramy podgląd wydruku. Faktura VAT Sprint, wzór standard. Na wydruku dostępny jest wykaz opakowań w systemie kaucyjnym. Odznaczamy bufor i zatwierdzamy dokument, pozostawiając zaznaczony parametr WZWKA. Z poziomu zakładki Handel w sekcji Magazyn, następnie Inne, przechodzimy na listę dokumentów Wydanie kaucji. Na liście możemy przefiltrować dokumenty WKA będące poza systemem kaucyjnym lub obejmujące system kaucyjny. W ramach nowego systemu kaucyjnego kaucja pobierana od klienta nie podlega fakturowaniu. Do faktury sprzedaży, którą zatwierdziliśmy wcześniej, utworzony został dokument WKA. Na dokument wydanie kaucji zostały przeniesione opakowania objęte systemem kaucyjnym. Dokumenty w systemie kaucyjnym podlegają szczególnej ewidencji wymaganej przez przepisy prawa. Dlatego na dokumentach pojawia się parametr system kaucyjny, który wpływa na sposób ich rejestracji i prowadzenia ewidencji zgodnie z obowiązującymi regulacjami.